Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku z cyklu gry Payday dwa. Moi drodzy, tą razem chciałbym was zabrać na teren pewnego bardzo zniszczonego budynku. Zniszczonego budynku, ponieważ rozgrywka będzie miała miejsce na terenie kilkupiętrowego kondygnacyjnego budynku. Natomiast naszym celem jest uzyskanie bardzo dużej ilości gotówki poprzez wyciągnięcie hasła od pewnego pracownika, najprawdopodobniej pracownika F B I. Jeśli chodzi o rozgrywkę, rozgrywkę prowadzę typowo z randomowymi graczami, tak. Jestem w tej chwili tylko z jakimś graczem Kas-, Kacperio. Jest to gracz całkowicie randomowy, nie gram z nim w komunikacji głosowej. Do tego będą nam pomagały boty. Jeśli ktoś tam dołączy, oczywiście pokój jest otwarty, jeśli ktoś dołączy, to te boty zostaną zastąpione graczami. Moi drodzy, jeśli chodzi o skille, typowo skille na głośno, misję to można wykonać tylko i wyłącznie na głośno. Co prawda jednak pierwszą część możemy postarać się wykonać na cichą, na cichą akcję, tak? Właściwie w sumie nie postarać się wykonać, tylko możemy ją wykonać, ponieważ żeby ją wykonać na cicho, to wystarczy tylko nie strzelać. Nie strzelać, nie robić hałasu. W tym momencie możemy sobie dzięki temu uzyskać kilka dodatkowych, właściwie kilkadziesiąt dodatkowych sekund na to, żeby się lepiej zabezpieczyć. Czyli żeby zabezpieczyć okna, zabezpieczyć jakieś przewody wentylacyjne. Zawsze to jest jakiś tam sposób na, na zmniejszenie ilości naszych policjantów. Na samym początku respimy się w miejscu, do którego będziemy musieli sprowadzić tego pracownika F B I. Zawsze będziemy respić się w miejscu, gdzie znajduje się komputer, do którego będziemy musieli uzyskać hasło. Natomiast resp tego komputera jest za każdym razem inny, czyli raz może się komputer zrespić na jednym poziomie, drugi razem się może zrespić komputer na zupełnie innym poziomie. To jest wszystko, że tak powiem, elementem losowym. Ja tak próbuję w sumie tutaj poszukać jeszcze w międzyczasie, o właśnie, tego, tego co właśnie teraz znalazłem, czyli desek. Jeśli będziemy mieli deski, to dzięki temu, jak podejdziemy sobie tutaj pod komputer, możemy sobie zabezpieczyć okna, tak? Okna, przewody wentylacyjne i to jest pierwsza rzecz, którą powinniśmy zrobić. Poszukujemy desek, staramy się nie robić hałasu, wtedy jeszcze nas nie wykrywają. Jeśli deski znajdujemy, zabezpieczamy wszystkie przewody wentylacyjne. Zabezpieczamy okna. Pierwsze okna warto zabezpieczyć te, które prowadzą do komputera, dzięki temu snajperzy nas nie będą tak aż tak bardzo obijać. Jeśli już te okna są zabezpieczone, to warto jest, żebyście sobie zabezpieczyli przewody wentylacyjne, czyli dokładnie, tutaj teraz wam tego nie pokażę, bo jej nie ma. Ja pokażę wam to z drugiej strony, jak podejdę. O, dokładnie te. Dokładnie te, bo w tym momencie, jeśli macie zabezpieczone, to dzięki temu policja wam też nie będzie wchodziła, tak, przewodami wentylacyjnymi. Jeśli je nie, nie zabezpieczycie, no to w tym momencie liczcie się z tym, że będziecie mieli dość gorąco.
Teraz tak, jeśli dopóki jeszcze nie ma wywołanego alarmu, możemy sobie tych desek poszukać. Jest też achievement na to, aby zebrać te deski w maksymalnej ilości, tak? Tam nie wiem, w sumie około chyba dziewięciu czy jedenastu desek należy zebrać. Jeśli te wszystkie deski zbierzemy, to w tym momencie dostajemy achievement i zabezpieczymy nimi wszystkie klimatyzacje okna. Ja powiem wam, że całkowicie ten achievement losowo zdobyłem sobie na poziomie trudności Dead Wish, tak? Ja grałem tam z jakimiś randomowymi graczami. To akurat ostatnią deską, jaką, jaką założyłem, to była, to była właśnie ostatnia deska, dzięki czemu ten achievement nam się wbił. Achievementów mamy dość sporo. Możemy zdobyć achievement poprzez to, że nie zabijemy ani jednego snajpera, że założymy wszystkie deski. Możemy też zdobyć achievement, jeśli nie, nie padniemy ani razu, czyli ani cloaker, ani, ani żaden przeciwnik nas nie przewróci. W tym momencie też zdobywamy sobie za to achievement. Więc powiem wam, no jest sporo tych achievementów, możecie sobie tam przejrzeć na Steamie, tak? Zawsze można, można troszkę je, no, je, je wykorzystać od razu, tak? Wykonując misję możemy sobie postarać się zagrać tak, żeby te achievementy zdobyć. Chłopaki widzą, oni tutaj w ogóle nie szukają desek. O nie, nie, jeden, jeden, jeden znalazł. Mate znalazł, bo tak widzę, że chodzą, chodzą, ale w sumie specjalnie desek nie mają. Ale to jest tak, jak to bywa z randomowymi graczami. Jeśli gramy w zespole takim ogarniętym, tak, czyli to zawsze każdy powinien tych desek poszukać, bo to jest naprawdę wtedy uproszczona rozgrywka. Oczywiście nie mówię, że gracze są nieogarnięci, tak? Jeśli ktoś ogląda, ogląda mój odcinek i znalazł się na tym odcinku, także pozdrawiam. Zapraszam też do napisania w komentarzu, od razu zaznaczam, że nie mówię, że gracze są nieogarnięci, ale po prostu nie zawsze wiedzą o tym, że, że warto coś takiego robić. No tak, piła potrzebna na górze. Już tam lecę, bo się tutaj z wami zagadałem, tak, opisywałem parę misji i zapomniałem o tym, że trzeba założyć piłę. Piłę ma, z tego co pamiętam, zawsze host, chyba że to jest losowo generowane, ale wydaje mi się, że, że zawsze host. I teraz tak, w momencie kiedy już zostaliśmy wykryci, tam pojawiły się takie wykrzykniki, musimy zabić tych, te osoby, które znajdowały się tutaj koło samochodów. W tym momencie osoba, która nam pomaga, która siedzi w tym dźwigu, wzięła ten samochód, który znajdował się na dole, bo ten samochód, ta limuzyna, która tutaj jest, ona była tu między tymi samochodami. On tym przyciągnikiem metalowym, tak, wziął samochód, przyłożył ten przyciągnik metalowy, ten magnes do samochodu, samochód się doczepił, podniósł go do góry i wrzucił nam go tutaj na dach. Samochód może znajdować się w dwóch miejscach, w trzech miejscach właściwie. Może znajdować się w tym miejscu, gdzie teraz. Może znajdować się też dokładnie tutaj, tutaj może nam, nie tutaj, poczekajcie, tak, tutaj. Tutaj może nam też spaść i wtedy od dołu staramy się go zdrillować. Albo może też wpaść nam na klatkę schodową, czyli w tym momencie Ten dach nam się załamie, pęknie on, bo już on pęka, ale nie pękł do końca. Jeśli on by pękł do końca, to on wtedy spada nam na klatkę schodową i zawiesza nam się na klatce schodowej. Tak, w tym momencie e, możemy go drillować e, od dołu. I to są tak naprawdę trzy możliwości. Ten układ, który teraz mamy, jest najgorszym układem, ponieważ najbardziej nas tutaj obijają. Jeśli gramy szczególnie na poziomie, dead, poziomie trudności Dead Wish, to naprawdę polecałbym wam, żebyście no, mieli ten samochód gdzieś tam wewnątrz, tak? Ten samochód gdzieś tam wewnątrz, jeśli wam się zespi na, na zewnątrz, no to nie jest to może aż takie bardzo trudne, ale może być problematyczne. Więc warto po prostu sobie, sobie o tym pamiętać. W tym samochodzie, po co w ogóle ten samochód zbieramy? W tym samochodzie mamy człowieka z F B I, najprawdopodobniej z F B I, którym musimy uzyskać dostęp, który ma nam dać dostęp do kodu umożliwiającego nam wykonanie przelewów.
Don't kill me.
Więc teraz tak, po wyciągnięciu go e, sugerujemy, żeby... Czemu on idzie tędy? Aha, on idzie tędy, bo on chyba będzie chciał drugą klatką schodową iść, bo wejście na dach mamy od dwóch stron. E, w, w, musimy sprowadzić go do tego komputera, tak? I wtedy wyciągnąć od niego hasło. I w tym momencie to od razu robimy.
Get moving.
Zastanawiam się w sumie tylko, czemu my nie mamy e, asaltu. Bo już dość długo chyba jakoś nie mamy asaltu. Albo nam tutaj gdzieś jeszcze... Gdzieś jeszcze się znaleźli jacyś... Jacyś F B I. No są, są tu F B I chyba gdzieś od dołu, bo ktoś tu strzelał. Zaraz zobaczymy. Jest, jest tutaj e, kilku, e, kilku klientów, ale powiem wam w niedużej ilości. Troszeczkę zastanawiam się, dlaczego nie ma asaltu. Tu kolejnych dwóch wybitych. E, no trochę policjantów nam wchodzi, ale cały czas, cały czas jesteśmy bez asaltu. Nie włącza nam się asalt. Ciekawe, ciekawe w sumie czemu. Ktoś tam już zdążył paść. O, jest asalt, dobra. Jest asalt, także wszystko jest w porządku. No i musimy lecieć znowu do tego, do tego naszego e, klienta, tak? Musimy lecieć do tego naszego e, klienta, wziąć go na dół. Przy okazji pomóc koledze. Podorwał go buldożer. No i lecimy do tego pracownika F B I i sprowadzamy go na dół. To jest w sumie nasza podstawa teraz. Oczywiście pamiętajmy, że jeśli nie zabiliśmy okien, cały czas nas mogą, nas mogą atakować snajperzy, tak? Także e, liczmy się z tym, że e, snajperzy się pojawiają też w regularnych odstępach. E, jeśli zabijemy jednych, co pewien czas nam się pojawi drugi. Najprawdopodobniej to jest tak, że osoba, która na, kontroluje naszą, naszą akcję, która cały czas gdzieś tam się odzywa do nas, Wysadzimy go może... Nie, to nie jest do wysadzenia, już myślałem, że to jest do wysadzenia. E, która kontroluje naszą akcję, cały czas nas będzie raczej informować o tym, że... Gdzie on padł? Tu upadł. E, cały czas nas będzie informować o tym, że mm, snajperzy przyszli. I teraz tak, jeśli już doszliśmy z nim do tego komputera, jeśli mamy znak pięści, musimy go uderzyć. Jeśli mamy znak pięści, musimy go uderzyć. Jeśli natomiast mamy znak nie pięści, ale e, rozmowy, to w tym momencie e, będziemy musieli e, wyciągać od niego hasło nie poprzez bicie, bo inaczej go zabijemy, ale poprzez e, krzyczenie na niego. Jeśli krzyczymy na niego cały czas, on w pewnym momencie udostępni nam to hasło. Czasem gracze robią ta, to, to tak, że po prostu biją go cały czas. W momencie, kiedy go biją, on traci przytomność i to po prostu jest niepotrzebne przedłużenie czasu, tak? Niepotrzebnie w tym momencie przedłużamy ten czas i w, musimy czekać, aż ono uzyska tą przytomność, z powrotem wrócił do niego ta przytomność. To trwa około tam powiedzmy pół minuty, minuty. No to jest po prostu strata czasu na misji, tak? Więc nie bijemy go, tylko po prostu i wyłącznie na niego krzyczymy. Jeśli na niego krzyczymy, to jest w zupełności wystarczające, żeby u niego odzyskać hasło. Haseł musimy odzyskać trzy. Pierwsze hasło, które podał, hakuje nam level pierwszy, drugie hasło będzie hakowało level drugi, trzeci level trzeci. Pamiętajmy, że w międzyczasie mogą nam wyłączać napięcie. Jeśli działam w ogarniętym składzie, dobrze by było, żeby jedna osoba już pilnowała tego napięcia od razu. Dzięki temu, jak tego napięcia pilnuje, no to w, nie zostanie wyłączone. Natomiast pamiętajmy, że może zostać wyłączone też chyba w kilku miejscach. Czyli e, napięcie może gdzieś być u góry, u dołu, z prawej, z lewej strony. Może być też na dachu. Ponadto e, pamiętajmy także, że... E, jeszcze mnie tutaj taser dorwał. E, pamiętajmy także, że napięcia się respią losowo. Czyli nie mamy napięć też w tych samych miejscach, ale możemy mieć e, w różnych miejscach te napięcia. Ja sobie latareczkę jeszcze włączę, bo tutaj już słabo widzę, chociaż ta latarka... Powiem wam, ta latarka to nie jest SWAT. To nie jest gra SWAT cztery. W grze SWAT cztery naprawdę pięknie nam ta latarka odbija. Natomiast tutaj niestety tak pięknie nie jest. Ledwo co ta latarka coś znaczy. Ale powiem wam, że na przykład na misji, jeśli gramy na głośno taką misję jak taką misję jak przykładowo Big Oil, gdzie mamy tam zdobyć silnik i nam wyłączą napięcie w piwnicy, gdzie tam nic nie widać, a mamy sprawdzić na komputerze na przykład, czy, czy poszukać silnika z odpowiednimi wartościami, to latarka jest bezcenna. Bo wtedy nie musimy szukać tego gdzieś tam na e, napięcia i włączać to napięcie, no chyba że chcemy mieć idealnie oświetloną piwnicę. Wystarczy tylko tak naprawdę Wystarczy tylko tak naprawdę wziąć i yy, włączyć sobie latarkę i wszystko już na komputerkach widzimy. Koledzy pomożemy. Tą umiejętność, którą ja mam, to jest podnoszenie na odległość, to jest skill Inspire. Jeśli ktoś yy, się tym interesuje.
No i w tym momencie znowu, jeśli hak-, hakowanie pierwszej części było do końca, tak, to w tym momencie e, pojawia nam się możliwość znowu wyciągania od niego hasła, znowu musimy na niego krzyczeć, pamiętajmy, żeby go nie bić. Krzyczymy na niego i podaje nam dostęp do e, levelu drugiego hakowania. Znowu pewnie nam się wyłączy napięcie, liczymy się z tym po drodze. Czy się wyłączy? Nam wyłączą, tak? Bo napięcie to oni nam wyłączają. Czyli policjanci. Ja sobie może w sumie tam podlecę od razu. To może zdążę, chociaż trudno... Nie, to nie jest tutaj. Chociaż trudno powiedzieć, gdzie to napięcie wyłączą, tak? Bo mogą też wyłączyć w kilku miejscach. No tak, było na dole. Było na dole. Jakbym zdążył na dół, to by było ok, ale poleciałem na górę. Myślę, że to było na górze. Dobra, już załączamy. Tylko mnie tu lekko obijają. Tu nikogo nie ma, za to tu na klatce schodowej się ich trochę zebrało, powiem wam. Trochę się zebrało, ale już. Już ich ogarnęliśmy. Tu też ich trochę mamy. Widzę, że nam się łączy, znaczy łączył się jeszcze jeden gracz, ale sobie wyszedł. Dobra, no i dostęp do trzeciego hasła. Znowu rozmowa, negocjacja. Z początku on nam nie chce podać tego hasła, ale w pewnym momencie już nam podaje, więc możemy to hasło od razu wprowadzić. No i zobaczcie, bardzo fajna sprawa. Pamiętajcie o tym, że deski też mogą zniszczyć, tak? Oni mogą wejść od oknem i zniszczyć te deski, ale mamy większą szansę na to, że yy, nam nie, znaczy, może nie większą szansę, że nam nie zniszczą, tylko chodzi o to, że mniej osób nam będzie wchodzić i snajperzy nas nie będą bić, tak? Jeśli mamy te deski założone. Także to jest fajna sprawa w sumie. Chłopaki mi tu padają na, jak muchy troszkę, ale to nic nie szkodzi. Chociaż Met chyba padł pierwszy raz w sumie. Ten gracz Kasperio jest no, graczem pewnie mniej doświadczonym. Graczem mniej doświadczonym, bo ma niższy level. Kurczę! A, buldożer tu był. Nie wiem, czy go dobiłem. Leży. Buldożer, le, buldożer leży. Mate mnie podniesie, podniesie. Też ma Inspira, widzę. Podnoszenie na odległość. Dobra. Wiecie co, ja lecę w takim razie na dół. Będę musiał włączyć z powrotem to napięcie. Czemu się ta latarka wyłączyła? Napięcie włączone. A, tu był gaz. Tu był gaz. Pamiętajcie o tym, że na tej misji policjanci nam mogą rzucić gaz, tak? Jeśli wrzucą nam gaz, to w tym momencie ten gaz będzie nas bił.
Kurczę, miałem rzucić granat, ale w sumie nie wiem, czy warto ten granat rzucać na tą tarczę. Dobra, ja sobie to przelecę przez ten gaz. Mamy paralizator. Paralizator leży. Wow, tu wam widzę, panowie powjeżdżali. Aha, Cloaker. Cloaker, Cloaker, nie, nie umierajcie. Nie umierajcie, panowie, dobra. Dobra, Cloaker leży. No, powiem wam, że było gorąco przez moment. Było gorąco przez moment, już prawie... E, prawie byśmy to zmaścili. Prawie byśmy to zmaścili, bo tutaj chłopaki obydwaj padli. A mnie Cloaker jeszcze chycił. Myślałem w sumie... E, ja nie kontrowałem tego Cloakera, bo ja mam skilla na kontrolowanie Cloakera. Ale nie kontrowałem go z tego względu, że... E, że myślałem, że on nie, nie do mnie leci, tak? Że on leci tam do kogoś innego. A tu się okazuje, że akurat postanowił sobie wejść na mnie. No tak dziwnie zabrzmiało troszkę, wejść na mnie, wskoczyć na mnie. O, może tak to ujmę. No i dobrze, mamy trzeci cel. E, trzeci cel, czyli mm, trzecie hakowanie. I teraz co robimy, to robimy transfer. Transfer danych, transfer pieniążków. Ładnie kaska nam rośnie z jednego konta na drugie. dwadzieścia pięć milionów, moi drodzy. dwadzieścia pięć milionów kasy. Jeśli transfer zrobiliśmy, już możemy się udawać automatycznie na naszego e, escape'a. Ale zanim się udamy, jeszcze widzę, połączył się jakiś gracz z bardzo wolnym połączeniem internetowym. O, jak go długo wczytuję. Troszkę powiem wam, że technicznie gra Payday dwa jest średnio zrobiona, jeśli chodzi o łączenie się graczy, ponieważ tak naprawdę to nie powinno być tak, że przy łączeniu się zawiesza na, na wszystkim ekran. Chyba że to ma jakieś znaczenie przy wczytywaniu, na przykład, że... Wow. Chyba że na przykład ym, musimy być zawieszeni, żeby jemu wczytał odpowiednie pozycje pozostałych graczy, ale wydaje mi się, że można to było w zupełnie inny sposób rozwiązać, tak? Przykładowo na przykład w grze SWAT cztery e, na w trybie Barricaded Suspect jest tak, że jak się wczytuje postać... Gdzie ten gracz padł? Nie padł jeszcze, opadł. Może mu jeszcze zdążę pomóc. O, zdążę, to chyba nie jestem aż tak daleko. E, to jest tak, że nawet jak ktoś się łączy, to nie ma tak, że, że nie wszyscy, nikt się nie może ruszyć, tylko każdy normalnie gra, gracz się łączy. To po prostu wszystko masz wczytane, tak? Więc wydaje mi się, że można to było jakoś tam inaczej technicznie zorganizować. E, przez studio chyba Overkill, które tworzyło grę Payday dwa. No ale zrobili jak zrobili, tak? Zrobili jak zrobili, nie ma co e, w sumie narzekać.
Jest gra, jak jest skonstruowana, nie, aż tak bardzo może to nie przeszkadza, ale e, no mogłoby być lepiej. Mogłoby być lepiej. Także co? Transfer jest zrobiony. E, lecimy na Escape'a. Jak wszyscy do Escape'a e, dotarli, to w tym momencie gra nam się automatycznie kończy. Tak, czyli mamy misję zakończoną sukcesem. E, mamy informację o naszym expie, którą, którą dostajemy, mamy informację o pieniążkach, podsumowanie i losowanie kart standardowe, jak to jest w grze, w grze Payday dwa. Także moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Gra un-, misja Undercover z gry Payday dwa, misja wyłącznie e, na głośno. Misja wyłącznie na głośno można ją wykonać. Na cicho można wykonać tylko pierwszą część, e, taką krótką część. No i to w sumie byłoby na tyle, tak? Myślę, że wam wszystko powiedziałem, co miałem wam powiedzieć w tym odcinku. E, wszystko zostało ujęte. Jeśli ktoś się znalazł na YouTubie, który, który widział, że grał, a był graczem randomowym, także zapraszam tam do wpisania tego w komentarzu, tak, że to był on. To jest taki w sumie ciekawy, ciekawy element, element taki, taki gry, tak, że gdzieś tam się znajdujemy później na filmiku, kiedy graliśmy gdzieś tam randomowo. Ale to jest, powiem ci, powiem wam nawet, nawet fajny, taki przyjemny moment. Jeśli wam się odcinek podobał, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i zapraszam was też do oglądania innych odcinków, nie tylko z gry Payday dwa. Także trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!